Z okazji 80. rocznicy powstania w getcie warszawskim Muzeum Dulag 121 włączyło się w akcję Żonkile prowadzoną przez Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Finał akcji odbył się w środę 19 kwietnia. O godzinie 18 w Muzeum Dulag został wyświetlony streaming rozmowy Hanny Krall z Mariuszem Szczygłem prosto z audytorium Muzeum Polin, połączony z premierą animacji Zdążyć przed Panem Bogiem.
W tym roku zorganizowaliśmy warsztaty rodzinne dla rodzin z dziećmi, podczas których pracowaliśmy nad słuchowiskiem, mówiliśmy o pamięci, o upamiętnieniu. Robiliśmy też papierowe żonkile, które dzieci mogły zabrać ze sobą. 400 uczniów mieliśmy na wszystkich warsztatach. Dla takich młodszych dzieci staraliśmy się mówić bardziej o pamięci. Wyszliśmy od ich takich osobistych doświadczeń, czym są pamiątki, czym jest pamięć, jak opowiadają sobie historię, czy rodziny opowiadają historię. Była dziewczynka, gdzie rodzice coroczny taki album mają i siadają, oglądają. I to przełożyliśmy trochę do historii takiej powszechnej naszego kraju, naszego świata.
Akcję Żonkile 2023 w Muzeum Dulag 121 zamykamy warsztatami dla licealistów. One będą się różniły tym, że chcemy zaprosić młodzież do rozmowy na temat wrażeń po obejrzeniu przygotowanej specjalnie premierowo animacji, która trwa 18 minut. No i chcemy tak jakby też zapytać się, czy udało im się w ogóle wziąć w tym roku udział w akcji w naszym mieście, czy w ogóle kojarzą, czym są żonkile. Takie trochę też badanie dla nas potrzeb, co się dzieje z uczniami, jak oni to rozumieją, tą rocznicę i może zapytamy się też o ich pomysły, jak można byłoby uczcić pamięć o powstaniu w getcie warszawskim, żydowskim w przyszłym roku. Zobaczymy, czy licealiści faktycznie sobie poradzą z tym tematem, bo on jest bardzo trudny. Na pewno dużym ułatwieniem jest to, że tutaj możemy już mówić więcej o tragedii, która spotkała osoby, które faktycznie zginęły i walczyły w powstaniu w getcie warszawskim. Chcemy upamiętnić pamięć tych Żydów i mam nadzieję, i tak mi się wydaje, że faktycznie mówienie wprost o tragedii, nie zabarwianie, nie spłycanie tego tematu może pomóc młodzieży zrozumieć, co naprawdę upamiętniamy, dlaczego to jest takie istotne i ważne. Na pewno jako edukator Muzeum Dulag 121 w Pruszkowie mam jakieś takie ambicje i plan na to, żeby muzeum stało się miejscem dostępnym dla uczniów. Pani dyrektor od wielu lat świetnie to realizuje. Ja tylko myślę, że będę mogła wprowadzić pewne pomysły, Z perspektywy też dziecka i młodzieży, bo wydaje mi się, że to jest jakaś taka umiejętność, którą reprezentuję w sobie, a ze względu na to, że mam sama córki, to łatwiej też mi się patrzy na te problemy młodzieży i dzieci właśnie z perspektywy dziecka.
Akcja Żonkile odbyła się po raz pierwszy w 2013 roku w 70. rocznicę powstania w getcie warszawskim. Żółty żonkil, który kolorem i kształtem przypomina sześcioramienną gwiazdę Dawida, już wcześniej był symbolem pamięci tych wydarzeń. Ostatni dowódca powstania, Marek Edelman, przez lata oddawał hołd walczącym i poległym, składając żółte kwiaty pod pomnikiem bohaterów getta.